Następnym ciekawym rozwiązaniem ekspozycji jest, gdy tworzymy zarys, na przykład tutaj twarzy kobiety z jakichś obiektów. W naszym przypadku akurat to będą gałęzie drzewa, w związku z czym zaraz do tego przejdę. Jeśli chodzi o zdjęcia, które wybrałem, to na pewno przydadzą nam się jakieś zdjęcia ptaszków i tutaj kilka zdjęć właśnie z drzewami, a właściwie z gałęziami. Jeśli zauważycie, to tutaj wszystkie są czarno-białe, ponieważ nam to bardzo pomoże. Jeśli mamy zdjęcie, które jest kolorowe, natomiast byłoby idealne, to trzeba je przekonwertować na czarno-biel i mocne te kontrasty zaznaczyć, czyli całe niebo i cała reszta, która nie będzie nas interesowała, musi być biała, natomiast każda jedna gałąź musi być czarna. No, generalnie można to zrobić poprzez po prostu poziomy i tu nie ma żadnej akurat filozofii, natomiast chwilkę może nam to zająć, jeśli trochę to zdjęcie jest skomplikowane albo ma wiele niechcianych elementów. I teraz tak, do tego zdjęcia będziemy musieli podejść troszeczkę inaczej, ponieważ każdy jakby opcja, że to jest standardowy pokaz tutaj podwójnej ekspozycji polega na tym samym, co widzieliśmy w poprzednim odcinku, czyli podstawa zawsze jest postać i na jej obrysie działamy dalej. Ja pozwoliłem sobie zostawić z tamtego pliku tylko obrys, który tutaj widzicie Państwo, i nic akurat więcej, ponieważ tutaj będziemy działali odwrotnie, ale wspólną cechą jest to, że warto akurat zjechać z saturation, jeśli chodzi o to zdjęcie, ponieważ nie potrzebujemy tutaj kolorów, a prawdopodobnie nie będziemy i tak korzystali z żadnych kolorowych elementów, więc tylko ten kolor będzie nam przeszkadzał, a fakt faktem nie jest zbyt on ładny. Ponieważ jak zobaczymy, to dosyć mocne żółcie tutaj są i niedoświetlona jest ta postać. Natomiast no, generalnie na tym się teraz nie skupiamy. Oczywiście, jeśli zależy nam na postaci, żeby ją wyeksponować, warto ją trochę wcześniej przygotować poprzez najróżniejsze tutaj adjustments layery, czyli warstwy dopasowania. Ja tutaj tło od razu dam białe, ponieważ nie potrzebujemy żadnego innego. A ze zdjęciem, no to już tutaj wyprostowane wszystko jest i wielkości też zostały. Idziemy dalej. Przede wszystkim musimy sobie skopiować każdą z tych warstw wraz z omi, które się tutaj znajdują.
Ctrl A, Ctrl C i potem Ctrl A do zaznaczenia całości, Ctrl C do skopiowania i Ctrl V do wklejenia. I zacznijmy po kolei, chociażby od tego. Warto na początku od razu zmienić im krycie, aby widzieć, jak one będą reagowały. I pod względem postaci. Może na początku to nie być jasne, bo jeszcze nie wiemy, jaki będzie ten efekt nasz zamierzony. Natomiast jak już Państwo zobaczycie, o co chodzi, to już będzie zdecydowanie łatwiej. Generalnie na chwilę obecną na sucho mogę tylko tyle powiedzieć, że chodzi, aby te gałęzie były tak dużo, by nagromadzenie ich było i tak były ustawione, aby tworzyły sylwetkę postaci, czyli w naszym przypadku twarz kobiety. Może też być tak, że będziemy mieli większy, na przykład większą postać, będzie na przykład cięcie do torsu, czyli będzie jeszcze klatka piersiowa albo na przykład będą plecy, więc w taki sposób możemy też postać pokazać w podwójnej ekspozycji. Rzadko się zdarza, że mamy całą postać wraz ze stopami, natomiast najczęściej to jest portret albo do połowy, jeśli chodzi o kadry. Pozwolę sobie tak wybrać. Nie muszą wszystkie akurat te drzewka i gałęzie być pod jednym kątem. I ustawiamy tutaj maskę i tą, czyli związaną z światłem, i tutaj zjeżdżamy w dół. Widzimy, że cały biały nam wyparowuje kolor i zostaje tylko czarny. W porządku, to zostało, idziemy dalej. Tutaj 100%, ok. Znów 50%. Oczywiście możemy do woli kopiować te warstwy. Jeśli będzie nam za mało, uznamy, że akurat jest zbyt mało tych właśnie gałęzi, jest zbyt małe nagromadzenie, a nie możemy niczego fajnego znaleźć, to wtedy możemy kopiować do woli. I tutaj jest to samo, ten sam trik, czyli znów pozbywamy się białego. Inaczej to nie przejdzie, albo będzie za dużo kombinowania. A chodzi o to, że biały kolor w tym przypadku musi on zniknąć. Jego nie może być i z tego najlepiej jest po prostu zrobić maskę. Jeśli będziemy sami chcieli to usunąć, no to będzie trochę problematycznie. I ostatni, największy, gdzieś tutaj dam na 50%.
Myślę, że coś takiego nie będzie źle wyglądać. Ok, i w tym przypadku, z racji tego, że on nie jest stricte biało-czarny, tylko jest trochę siwy, potrzebuję zmienić poziomy, czyli ten biały kolor, o właśnie gdzieś przyciąć w tym momencie. Nie mogę dalej, bo przesadzę, na przykład tutaj, i zbyt takich małych elementów za dużo stracę. A chodzi o to, żeby je oszczędzić. Więc staram się gdzieś obok tej linii zakończyć właśnie ten poziom. Następnie znów wchodzę w tą maskę i tutaj też nie mogę na takie 100% ściąć, tak jak wcześniej, tylko gdzieś na przykład, myślę, że tutaj będzie w porządku. Ok, teraz mogę włączyć wszystkie warstwy i zaznaczyć z kontrolem tą postać i tutaj już standardową maskę włączyć dla każdego. Czyli mogą działać jakby dwie maski. Nie ma sprawy. Ctrl D i widzimy, że tutaj musimy zejść troszeczkę w dół, ale nie musimy. To zależy oczywiście, które chcemy gałęzie bardziej wyeksponować, a to możemy zgasić tą warstwę z postacią, ponieważ ona nam totalnie nie jest potrzebna. Oczywiście jeśli ktoś uważa, że aha, bo wypadałoby, żeby zostało, żeby jakiś zarys zrobić, okej, nie ma sprawy. To w takim razie zostawiamy ją i dam tutaj warstwę maski i pozbędę się wszystkiego, co jest tutaj zbędne. Czyli zarys z tyłu i na przykład tu. Ok. Przez co zostały usta i nos. Ok, tak nie było widać, więc w porządku. A co do gałęzi, można jeszcze się tym troszeczkę pobawić, ponieważ widzimy, że jest tutaj blend ranges i możemy cały czas gdzieś to natężenie zmieniać, zwiększać. Jeśli tak zrobimy, to wszystkie inne warstwy no niestety nie pojawią się. Natomiast możemy to zamienić. Teraz zobaczyć, co się stanie. Nadal nam zostaje ta część, więc tutaj nic się nie stało.
O, tutaj trochę lepiej się to prezentuje, natomiast ja to tak bym zostawił. Widzimy, że gałąź nam tu znika i tutaj już całkiem też jest niewidoczna. Niestety nie możemy tego zrobić w taki sposób, ponieważ wtedy cały efekt nam zniknie, natomiast możemy gdzieś w takim kierunku pójść, na przykład gdzieś tu połowicznie. O. Czyli niektóre będą mocniejsze, jakby były bliżej, a te mniej widoczne będą po prostu dalej. Super by to wyglądało, gdyby kobieta, którą byśmy na przykład postawili właśnie w takim efekcie, miała jakieś dłuższe włosy, albo by miała włosy takie kręcone. Wtedy te gałęzie super by to podkreślały, a jednocześnie rysowałyby tą sylwetkę. Oczywiście można się tutaj tym bawić, ile wlezie, ponieważ no, ten efekt jest akurat luźny w odtworzeniu i tutaj no, nic się nie stanie, jeśli będziemy przekładać te warstwy. No zależy tylko, którą chcemy, aby była bardziej z przodu, która z tyłu. Ja już tutaj wybrałem, więc tego nie zmieniam i z racji tego, że tak, a nie inaczej są te gałęzie ułożone, pozwolę sobie pozamykać te okna i teraz zajmiemy się ptaszkami.